Mamy ulepszacze do wędeczki, ale to tylko dorzucę do końca. Ty, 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 ty. Dobra, cyk. Ole jebło. Mi się podoba, jak jest na pełra. Dobra, jeszcze dokończę. I lecę robić wędeczkę. Nie podoba mi się, że można tak sobie ulepszyć. Ja najlepsze...
Dobra, nie rób tego, zostaw to na razie.
No. Nie no, to jest chwila, ile mi zostało?
I zrób wędkę.
dziesięć minut jest.
Dużo, cała strona.
Chwila to jest, pa.
Dwie strony.
Nie, no tyle tego. Ja mam szybką wprawę.
Patrz, jak ser surfuje.
Patrz, jak Adaś surfuje. <clears throat> Mi się podoba to, bo jak ty surfujesz, nie? To ty możesz y, jeździć szybko i jednocześnie tak nie jak koń, że wyrzucasz, tylko ty bijesz, nie?
No, to tak jakby z buta było, nie?
To jest fajne. No, to mi się podoba.
Szkoda, że konno nie można tak stanąć na tym.
No. Ta.
Kuń by surfował.
Ta. Dobra. I z głowy. Ciekawe, jak będzie leciał lot. Dobra, mam full. Lecimy. No, my tylko nie wiem, o co chodzi, jak to się robi, co to się... Wędkę mam. Czekaj.
No idź i zwóż wędkę po prostu.
Czekaj. Ulepsz wędkę, wędka węglowa.
A to za każdym...
O, wędka węglowa. Udało ci się już ją wypró- wypróbować węglowa. Co? I ona już jest? Która to jest ta wędka węglowa?
No weź, pokaż E Q.
No jest, mam wszystko, ale gdzie ona jest? Czekaj. Udało ci się już wypró- wypróbować wędkę węglową? Jest ona wyjątkowa, lekka i wytrzyma funkcja, dużo lepiej niż zwykła wędka. I co na to, na to mam dla ciebie wykonać wędkę węglową. Aby wykonać wędkę węglową, potrzebuję następujące materiały: wędzisko, przelotkę, rękojeść i włókno węglowe. Te rzeczy znaj znajdziesz w skrzyni nimfy, wo y, wony widziałem w rękach niektórych potworów.
Tej wędki zrób...
Kliknij jeden na rybaków? Uszlo to? Aha, i tu masz, wód mam to, no. Jest, dobra. A, takie buty!
Co?
I sto procent, że się zrobi. O kurczę, ej, spoko. Ej, spoko, sto procent, że się zrobi.
O.
Okej. I mamy, dobra. I co, na, na czym się lepiej w ogóle łowi?
Dobra, jedziemy, kurwa, z koksem.
Ole ty, jak ona wygląda! Fajnie. <laughs> I, a, jest czas na czterdziesty czwarty poziom, dobra. I teraz na czym najlepiej to łowić w ogóle? Na papce? Czy na, na rybach? Robaki kup albo papkę. No to my bierzemy robaki. Dobra, jedziemy.
Robaki kup, robaki.
Dobra, jedziemy.
I, i kup ten, marmur.
Jaki, po co marmur? Raz.
No marmur.
A po co marmur? Co marmur robi?
Marmur to podstawa.
A co to robi?
No robi. Le,
Już biorę.
Ja jestem nauczony, żeby na marmurze łapać. Klikasz marmur i, i ten.
Kula ryba... Nie, gdzie jest marmur? Jak czym ty mówisz? Jaki marmur?
Mam, jest marmur u rybaka.
Kula rybaka, ten magiczny marmur pokazuje informację o zło...
Niebieski taki. No.
Aha, to, dobra, bo to się nazywa kula rybaka, a marmur, że ten, dobra.
No.
Jedziemy. Idzie...
Kup kilka sztuk.
A gdzie to będzie pokazywać?
Kilka sztuk.
A gdzie to będzie pokazywać?
Masz tam, gdzie pokazuje ci bufy.
Aha, tu, no. Kula rybaka jest aktywna.
Klik.
No ale teraz ten. I gdzie mi pokazuje, jakie, co, jak co jest ta ryba?
Na dole masz.
Wygląda to, że wisi... Czekaj, bo nie...
Masz wnętrzności?
Ta. A, wnętrzności muszę kupić. Czekaj.
Poczekaj, zobaczę, czy ja mogę w ogóle dać ci wnętrzności.
O, właśnie. Zobaczymy. Te jakie jaja.
A, ty zajęty jesteś.
Dobra. Poka. O, możesz?
Nie da się dać.
No i szkoda, no to ja mogę kupić. Kup, kupiłem. I teraz co, odbieram to. I ten osobisty. I ten to. Cyk, cyk. I co, używam to, tak? Cyk, dobra, użyte.
No.
Dobra, zobaczymy teraz.
Moja inwestycja.
<laughs> Tak, prawda, słuchajcie, inwestycja dać. Zrobiliśmy biznes życia, ja łowię, on załatwił. Karaś, karaś jest niepotrzebny, nie? To, to jest dupa. Ale dobra, dobra, robimy i tak, i, i tak pod odcinek, słuchajcie, robimy akcję, zobaczymy, ile złowimy ryb.
Kurczę, ja jeszcze mam...
Z dobrymi rybakami jesteśmy.
Jeszcze nie ma eventu, nie? Za sześć minut.
Nie, o dwudziestej, o dwudziestej. O dwudziestej event!
No, sześć minut.
Yy, złoty karaś!
Zbieraj, zbieraj.
Za trzy minuty się zaczyna event.
Daj se ten... Y, zakładanie ryby na ten. Na hota.
Co?
Hota daj zakładanie.
Co to jest chota? Zło, co to jest pierścień lucy? Co on robi?
Hota! To śmieć, dziesięć tysięcy kosztuje.
Sek... A co ty mówisz? Jakiego chota? Na czacie jeden? O co chodzi?
Hoty, nie wiesz co to jest?
Nie. Ja nie wiem, o co ci chodzi.
A jest C, na przykład F jeden albo na piątkę.
No. A że rzut, tak? Aha, ty mówisz, że na przykład ryby sobie biorę na jeden. Dobra, dobra.
Zakładanie robaka.
Dobra, już kumam robaka. To mów, że po łusce rybaka tam gdzie skille.
No.
Kumam, już spojrzałem ryby, no.
Na jeden daj i, i jedynkę klikasz i se celujesz.
No dałem, no mam. Już kumam, kumam, kumam. Kumam, kumam.
Praszcza trochę, nie?
Ta.
Klucz.
Dobra, nie będę cię denerwował, łap rybki.
No ludzie. Dobra. Teraz przy łowieniu trzeba mieć bambusowe dzwony. Dzie- czekaj. dziesięć średnich, osiemnaście, sześć. O, z siłą!
Dobra, zmiksujesz.
Tak. O, plus sześć, to się przyda. A ja z jedynką chodzę. Nie, no tego nie potrzebuję klucznicy.
To trzymaj.
No dobra. Dziękujemy, wszystko zjemy. To sobie od razu zmienię, bo tu w ogóle biegam z takim hełmem, ja zapomniałem.
Bo mi zawala tylko, nie?
No. Dziękujemy bardzo, Adaś. trzy, dwa, jeden i zaczynamy event rybacki! Proszę państwa. Dobra, gdzie są te rybki? Na jedynce, jedziemy. Elegancko zarzucił wędką. Kurde, jak stary rybak. Nie, jak stary wędkarz, bo rybak to jest ten, co si-, yy, ten rzuca. Siatką, tak? O, mamy już! Pudło wędkarskie puzzle. Dobra. Pierw robimy taktykę, że zbieramy.
Brawo.
O, czekaj, wypuść po... Ej, co robić? Złot, y, złap złotego, złap tuńczyka złotego. Pokroić, wypuścić, pokroić. Nic nie było. Lipa. Dobra, cyk. Hy, jak one lecą, już dwadzieścia. Rzuciłem sześć razy, czy siedem z tego, y, z cztery czy pięć to były same skrzynki.
Zbieraj.
No, dla jaj. O! Łuska, pudło wędkarskie puzli. Jeszcze jakaś większa. Pudło wędkarskie puzli, a tu jest lux. Co jest lux? Znaczy? Jakieś lepsze pudełko. Kochani, po czterdziestu minutach szybki update'ik. Mamy już rybeczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, w tym dwa, jeszcze cztery złote klucze. dwadzieścia dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, nie wiem czy to policzyłem cztery, jeden, ale cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt cztery i w tym czterysta szkat, sześć tych premium i dwadzieścia trzy kolejne.
O.
Dobra, otwieramy rybki, tu gdzieś będzie licznik, zobaczymy ile będzie po czterech godzinach. Oglądać do końca. Halo, halo, jesteśmy po dwóch godzinach, dwudziesta trzecia się zbliża, mamy... Już o rybach liczyliśmy, było pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt cztery ryby, ale otwierałem, bo bym kurczę się... No nie pomieścił ze wszystkim. O, jeszcze tu mamy duperelki. Czekaj, tu Adaś ci mogę dać przy okazji, co masz podnieść. A nie, nie mogę. Czekaj, a na ziemię mogę wrzucić? Mogę. To ci weź sobie drobne ryby. I co? Ryb nie liczyłem, bo bym się, mówię, nie pomyślił. Rak niebieski mamy elegancko, rak niebieski i krab królewski. No ryb myślę, żebyśmy mieli z pięćset, myślę to lekko, nie? Jak nie więcej. Teraz tak, szkat mamy...
Lepiej, bo
No? Mów.
każda skrzynka to ryba.
Tak? To może tak być, jak masz rację. Ale dobra, liczymy skrzynki. Jest czterysta, sześćset, osiemset, tysiąc, tysiąc czterysta, sześćset. No prawie tysiąc osiemset, plus do tego szesnaście tych większych. Luks, pudło wędkarskie, puzli. Dobra, lecimy z otwieraniem. Czekajcie, tu się wchodziło. Wędkarski, sprawdź. Dobra, czekaj, tu, tak? Start. Dobra. Otworzyłem, tak? Nie, co jest? A, chcesz użyć, dobra. A jak najlepiej używać? Chcę użyć. No dobra, no cyk, jedziemy, ale będzie zabawy. Tu damy L-kę. No dobra, to damy tak. Chyba że kropka tu znowu wejdzie. Zwrotna L-ka będzie. No i dupa, właśnie o tym mówiłem. I teraz widzisz, tracisz. I co, widzisz, gdzie dziewięćdziesiąt? A nie, nie tracisz. Macie rację. To mieli rację, nie tracisz nic. Dopiero kiedy trafisz będzie. A nie, tracisz, bo nowe biorę. Tracę puzzle, elementy. Czyli jednak to tak było, jak mówili. Widzisz, ile straciłem już? I znowu. Ale to będzie zabawy. I znowu. Widzisz, to nie jest Adaś taki łatwy, jak ci mówiłem. Bo tu elementów... O, i dopiero teraz mamy pierwszą szkatę. Sukces. Średnią, dobra, ale zobaczymy, jak dużą użyjemy.
Jaka? A średnia.
Średnią. O, z dużych jest łatwy. I duży kozak. Sukces. I jaka? O, duża! Czyli z dużych są tego elementy duże, czyli... A, czyli jak złowisz te, te średnie, te luksusowe, czy jak to się tam nazywa, to masz w czterech elementach i to jest jakby sto procent, że ci wejdzie. Patrz, następna duża. To zacznijmy od tych, żeby było z głowy. Zwariuję, nie? A mnie na Lunie wtedy strollowaliście, ja myślałem, że normalnie jakiś głupek jestem, nie? Bo oni też do mnie mówią, ty nie umiesz układać. A ja dopiero teraz zrozumiałem to, że bez jaj to jest dosłownie losowe.
Kur... Poczwór, kwadrat. Ja pierdolę.
Czekaj, w sumie no nie, nie idzie tak źle, jak myślałem. Zacząłem czterdzieści. Nie, no które już zrobiłem? Dwie dwusetki już zrobiłem? Trzy? Nie, dobra, na luzie to zrobię. Myślę, chyba zostanie czas, że coś tam będzie może połowić.
Też otwierać, nie?
No ja wiem. A teraz, słuchajcie, na koniec otwieramy. Otworzę tak.
Duże chyba zostawię, ale średnie, uwaga, cyk. Tysiąc, sto tysięcy doświadczenia. A, bo to jest parę. Dwie, trzy dłonie krytyka. sto tysięcy, fajerwerki. Małe, pięćset tysięcy K, pięćset K. Średnia, pięćdziesiąt K, fasolka zen. Duże zostawię. Ja jeszcze otworzę. Dłoń krytyka, jajko łopiszona. Średnie, pierścień doświadczenia, dłoń przebicia. Uuu, mam ale. I dobra, starczy. Więc moi kochani, ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. To był odcinek z eventu rybackiego. Ze mną był Adaś, za, mu, za co mu bardzo dziękuję, bo bez niego by nie było tego eventu zrobione profesjonalnie, tak to nazwę, jako prawdziwy wędkarz, bo zainwestował tutaj w wędkę węglową i się po, na pół podzieliliśmy skrzyneczkami. Pamiętajcie, że live są codziennie o godzinie szesnastej. Pozdrawiam wszystkich, co byli na evencie. Trzymajcie się i nara.